Czekaj, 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 momencik.
Naszych czasów.
Czekaj, momencik.
O, teraz
Zobacz sobie na YouTubie, naprawdę, ten war, te, te statki generalnie.
lecimy Beaufighterem.
No, Battlefield.
<clears throat> Powiem ci, że strasznie, strasznie jest takie statyczne, wiesz.
A T S-ie gadanie jest dużo, także...
Mm, osobiście nie wiem, czy chciałbym to grać, nawet gdyby było tylko to. Nie wiem, jakieś takie strasznie jest takie mulaste, nie? Nie wiem, czy, czy o, porównaniem byłoby na przykład jakbyś, jak grasz w czołgi największymi artyleriami i gdzie tam masz ten widok taki z góry. To mniej więcej jest tej, tej klasy rozgrywka, że po prostu podpływasz i napierdalasz się działami. Po prostu, no, trochę mało rozrywkowe jak dla mnie. Mało dynamiczne. Samoloty są fajne pod tym względem, że właśnie są dynamiczne. Czołgi widziałem, że tam też w miarę szybko tam działają te, te...
Oj nie, czołgi nie są dynamiczne.
Są dynamiczne.
Znaczy ja gram niszczycielami czołgów, to wiesz.
Wjeżdżasz. No tak.
To zależy, czym grał.
Możliwe. Ja widziałem te takie mniejsze troszeczkę szybko. Te mam ogon.
Mój, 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 mój.
A co myślicie o M P dziewięć elektrycznym za sto
Aha, mam go!
Kuźwa!
osiemdziesiąt?
Masz A K, baw się A K.
Dziewiątka? Czytaj naprawdę te, te komentarze na temat tej, tej, tych pistoletów, bo niektóre są dobre, a niektóre są kiepskie. No, konstrukcyjnie po prostu spieprzone.
Glocka nie kupuj niestalowego.
Nie wiesz nawet.
No, elektryka? Tak. Elektryka nie.
Znaczy K J W.
To jest dobry.
Ga gaziaka.
Ja, ja sobie, no, nie, ja sobie bardzo chwalę.
No tak, tylko jak masz stalowy zbijak zaworu, bo bez tego to ani rusz.
No ja wymieniłem wszystkie zawory do dziewiątki.
No właśnie. No.
Xazax się przejechał nas na
Ta. E, piłują mnie, jakbyś mógł mi pomóc. O, o, o.
No, nie pomagałeś, nie pomagałeś, jeszcze mi go strzeliłem.
Eee, strzelają do mnie. Nie mam skrzydła.
Nie ma pomocy dla K S R A.
Ja ci ki-, kill secure, a nie kill steal. Boom.
Deal.
E, chyba pięciu miałem na ogonie bez kitu.
Cholera. Nie wiem, nawet wiesz, no tam też nic nie ma. Poza tym ja lecę sobą A dwadzieścia G, który tam piłuje. A, dobra, spłyną.
Na dziesiątkę mi zawsze wszyscy kurde siadają. Ja nie wiem.
No bo to jest, to jest primary target generalnie. Bo fighter to są primary target, target. Tak samo Spitfire'y.
<laughs> Najgorzej przejebane, nie?
No jak to widzisz, no to jest jeden z najniebezpieczniejszych celi, no to sorry, no jeśli możesz szybko wejść mu na dupę, no to wchodzisz. No nie czekasz, aż ci z dupy robi jest średniowiecza.
Ale te Spitfire'y Mark dwa jeszcze są słabe.
No ale to jest Spitfire, wiesz, no, no, jest zwrotny.
No.
Z tego, że nie ma takiej mocy.
O, zajarany. A, tego me już ktoś zdjął. O, Tajfuna masz na ogonie, wiesz o tym?
Tak wiem. Liczę na to, że nie jest tak szybki jak ja. I nie pomyliłem się.
Lecę do ciebie. Przy... Weź wykręć w moją stronę.
Nie mogę, wiesz co, muszę spierdalać generalnie z przed
No bo ja mam do niego półtora kilometra prawie.
No on za mną no, nadal leci. Problem. Więc jakby zmienił.
Dobra, już zbliżam się.
Zmienił plan. Ja też zaraz. Wiem.
Dostał.
No teraz masz go na ogonie.
Wiem. Już mnie piłuje od jakiegoś czasu.
No ja go trafiłem.
No, już nie mam ogona.
No kuźwa mać.
Prawie.
Pierdziela mi to przed celownika.
Jeszcze silnik mi się dławi.
Dawaj,
A, bo na ogonie będziesz miał zaraz Beaufightera.
Wiem, że nie mam kuźwa działek. I asysta.
A nie, Spitfire. Dziwne.
Znów będę mistrzem asysty. Masz Beaufightera obok siebie. On się pali?
No, piłuję go też. Chyba dostał mocno.
Aj.
Uwolnić zoo.
Uwolnij Jorkę. No, mam ogon znowu.
Nie masz taki.
A, strzelał po prostu.
Poleciał gdzie indziej. Tak, strzelał przy okazji.
O, zaraz ja mu zrobię ogon.
Jakieś dwóch facetów.
<laughs> Nawet, no nie wiem, czy, czy z, z dziesięć kulek poleciało w niego.
Asysta, trzy razy.
Od razu.
Daj spokój, wiesz co? Podpierdzieliśmy tak killa chamsko.
Saksa, coś dla ciebie, za sto osiemdziesiąt złotych.
Kolejna asysta, no przecież nikt do niego nie strzelał.
Teraz to nie ja.
Nie, nikt do niego nie strzelał. Ja go zapaliłem i zwaliłem, ale dostałem asystę.
Asysta skała. A miałem się naprawić, ale już kij z tym. O, ty, jeden wylądował.
Rzucone wczoraj, więc jeszcze masz szansę.
Gdyby wszystkie moje asysty były killami, to bym zaraz ciebie. Już dostałem nagrodę za cztery asysty.
No, ja już chyba sobie nie polatam.
Co?
Silnik.
O.
Drugi.
Chodź do bazy.
Zaraz, widzisz, jak ja wyglądam?
Nie. Ale się strasznie palisz.
<laughs> No.
Zgaś, zgaś fajkę, to zdrowe.
Już zgasł.
<laughs> Zgasł już.
Eee...
W wodzie go zobaczyłeś?
Nie, no od prędkości. O, już nie mam skrzydła. Czekaj. <laughs> Ale fajnie, bo akurat mi ucięło to ten, gdzie silnik działa, więc jeszcze jakoś się trzyma, ale już jest, że opuszcza samolot. O, już, o, o, o. Teraz już się cały zgasił samolot.
No, nie zmienił. Oczywiście Beaufighter mi ustrzelił. Przecież co mogło mnie ustrzelić, jak nie Beaufighter? Czas na kobrę.
O, speedzia wziąłem.
Nie jest szansa, że wygramy to po prostu.
No coś, ale długi mecz.
Bo nikt nie atakuje celi na ziemi. <clears throat>
No ja nie mam bomb, ani nic.
Ja biorę U osiemdziesiąt osiem.
A, bo fighter. Dobry kąt mam podejścia, może pilota zabiję.
Pierwszy cel.
Gratulacje.
Tak. Nie, to dopóki, dopóki się nie weźmie przegiętego jakiegoś samolotu, który ma armatę na pokładzie albo nie wiadomo jak skręca, to po prostu nie ma co w ogóle gra, tutaj grać.
A.
Naprawdę. Casualowo nie można, nie można sobie zagrać.
Ty, jak mnie uciął. Jeszcze w drzewo walnąłem.
Casualowo to można sobie w historyczne zagrać jakimś takim maszyną, która powiedzmy nie jest idealna.
No ja teraz tajfunem lecę. On jest kijowy.
No w porównaniu z innymi to tak, ale w porównaniu z moimi to już nie jest taki zły.
No jestem przyzwyczajony do armaty dwadzieścia milimetrów.
No nie dziwię się.
Żeby on chociaż miał jakąś zwrotność albo coś.
No on jest mniej więcej taki jak amerykańskie wszystkie samoloty.
To ci współczuję.
No zobacz, on y, w miarę niezłą pewnie ma prędkość maksymalną, w miarę nieźle się trzyma.
No sześćset teraz wyciągnąłem. Bez niczego.
No właśnie, to, to jest dokładnie, to, to jest właśnie to. I pewnie ma same armaty. Yy,
Nie, on ma siedem, siedem, siedem milimetrów.
siedem milimetrów?
No, właśnie ci ogon czyszczę.
A nie ma dwunastek?
Nie ma.
No fajnie byłoby, jakbyś mi sprzątnął ogon, bo mam czarny kokpit. I pora wylądować.
O, właśnie Air Cobra do mnie chyba pruje, bo słyszę armatę. Dobra, zajarany. No, giń, kuźwa. Ty, ale fart. Ej, rozwaliłem silnik. Zahaczyłem śmigłem o ziemię.
<laughs> Ale to było piękne.
Znalazłem fajnego maga. Do R P K.
Tego długiego?
A właśnie, co, co, co z tym twoim, wiesz w końcu?
Z czyim?
No, Radzu. Bo miał coś zrąbane, nie?
No już strzela, strzela. Chyba po prostu się zaciął.
Ale zaparkowałem.
Tak jak Xazax mówi.
Przesmaruj, rozkręć i przesmaruj. Sprężynki.
Czym mam je przesmarować?
Ty, Falkor, ale ja dosłownie przetarłem brzuchem po ziemi i nie, się nie rozbiłem.
Jest taki specjalny smar do, do, do maszyn, do broni. To nie jest W D czterdzieści, to jest W D ileś tam. To nie jest tak naprawdę smar, to jest taki... Wygląda jak woda generalnie.
Czyli raczej odpada y, smar taki dość gęsty.
Nie.
Nie, gęstego nie, w życiu.
Nie, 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 nie. Nie, to jest tylko maszynowy, tylko maszynowy właśnie. To jest... Gęsty ci od razu, yy, po pierwsze się wszystko pieprzy, bo ci zacznie syf po prostu tam się zbierać. Po drugie, gęsty może zablokować ci coś. Tam jest za, za delikatne są, wiesz, te trybiki, to wszystko jest delikatne.
Ale on do magazynka chce.
No nie, no do magazynka też w ogóle nie nadaje się. Myślałem, że całego tego gearboxa chcę rozkręcić i przeczyścić.
Nie, nie. Ja mu mak nie podawał, wiesz.
Jak mu mak nie podaje, to możliwe, że jest troszeczkę za nisko zawieszony. Zawieszenie może mu, czy ten zaczep może mu nie trzymać dobrze.
Ale nie, czasem mu nie podaje, wiesz, się zacis- zaciął ostatnio.
Próbowałeś dociskać, dociskać? To pytanie.
Nie, on tam sprężyna mu się przycięła, tak jak Xazax mówił.
Ostatnia maszyna.
No ale, ale tego, albo, jeśli, albo to jest sprężyna, albo tego, albo ma za nisko z ten. Jeśli inny mu podaje, a ten nie, to rzeczywiście sprężyna, jeśli
Ale nie, to było pojedyncze, wiesz, tego, walnąłem go w niego parę razy i zaczął. Rosyjska metoda na rosyjski sprzęt.
to rzeczywiście.
Ostatni samolot mam.
No dobrze, to będziesz testować.
A ty. Muszę coś zrobić z tym, tym actionem, bo kurde, cały czas mi zacina. O, jeszcze.
Jak myślicie, jak będzie wyglądać y, akacz krótki z magazynkiem od długiego? Od R P K?
Dziwnie.
Świetnie pewnie. Będziesz mógł podrapać się w nosku.
W ogóle szukałem tego prototypowego magazynka, tego, y, co się kręcił na lufie.
Nie ma chyba takiego. E, Są na forum zrobione, wiesz, ktoś sobie customy walnął.
No, one mogą nie działać w ogóle. Mogą być tylko wizualnie.
No i koniec.
No mam nadzieję, bo mi kurde ktoś próbuje... Aj.